Dzień dobry. Nasze województwo jest niezwykłe pod wieloma względami. Wiadomo, położone prawie w samym centrum Polski. Od lat przyciąga turystów spragnionych piękna przyrody, niezwykłej architektury, a także bogactwa historii. Ale posiada też inne tajemnice, które intrygują od wieków. I o tych tajemnicach możemy przeczytać, poznać je w książce Anny Koprowskiej-Głowackiej Duchy, zjawy i ukryte skarby. Niesamowite miejsca województwa kujawsko-pomorskiego. Tak, można powiedzieć, że jest to swego rodzaju przewodnik po zakątkach, niezwykłych zakątkach, tajemniczych zakątkach naszego regionu. Wspomnę tutaj jeszcze o autorce, o której już mówię chyba nie pierwszy raz, inne książki też jej prezentowałam. Autorka Anna Koprowska-Głowacka urodziła się w Chełmie i jest absolwentką Wydziału Historycznego Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, no i oczywiście niezwykłą pasjonatką naszego regionu. Tak, także książka naprawdę ciekawa, ponieważ znajdziemy w niej opowieści o pełnych sekretów miastach, zamczyskach, malowniczo położonych wioskach, a także jeziorach, które skrywają pewnie niejedną tajemnicę. W książce pojawiają się też oczywiście tytułowe duchy, widma i inne demoniczne stwory, które po prostu gdzieś tam krążą po ciemnych zakątkach miast wśród opuszczonych ruin. Tutaj prezentuję akurat rysunki, które są w książce, właśnie takie czarno-białe. Do wybranych miejsc są wykonane rysunki. A znajdziemy w książce aż 49 miejsc, właściwie miejscowości, tych tajemniczych miejscowości. I każda miejscowość jest podobnie opisana, to znaczy jest tytuł, jest nazwa miejscowości, tytuł, krótki opis tej miejscowości i legendy z nią związane. No, tak jak powiedziałam, jest ich aż 49, tutaj dokładnie to policzyłam. No, wśród nich na przykład Bobrowo, Brodnica, Chełmża, Górzno, Gronowo, Grudziądz, Raciążek i naprawdę jeszcze dużo innych większych i mniejszych miejscowości. A wśród nich na przykład Strzelno. Tutaj wybrałam ten rozdział do zaprezentowania. I tak jak powiedziałam, najpierw jest taki krótki opis tej miejscowości. Tutaj fragment opisu Strzelna za chwileczkę przeczytam. Oprócz opisu też jest mapka, mała mapa województwa zaznaczoną właśnie opisywaną miejscowością. Strzelno akurat tutaj dwie najważniejsze budowle prezentuje. Znane jest jako miejsce szczególne. Znajdują się dwa romańskie kościoły, Świętej Trójcy i Świętego Prokopa. Przed świątyniami leżą cztery ogromne głazy nazywane diabelskimi. Niewątpliwie świadectwo tego, iż wzgórze stanowiło miejsce święte już w czasach pogańskich. Tak, no jeszcze tutaj jest dalej dłuższy opis i właśnie tytuł Strzelno, sekrety grobowca i magia rotundy. I właśnie dwa krótkie opisy, grobowiec i panny, energia rotundy, bo właśnie z tą drugą budowlą, drugim kościołem Świętego Prokopa są związane główne tajemnice Strzelna. Tutaj w tej pierwszej opowieści Grobowiec i Panny przeczytamy właśnie o tym, że w kościele Świętego Prokopa znajduje się grobowiec, który został odkryty w latach 80. ubiegłego wieku i okazało się, że jest pusty. Oczywiście snuto domysły, kto tam też spoczywał kiedyś. Natomiast, ale oczywiście do końca tego nie wiadomo. Natomiast pewne jest, że grobowiec upatrzyły sobie panny, które właśnie przychodzą tam i poszukują męża. No właśnie tutaj przeczytamy, zarówno młode dziewczęta, jak i dojrzałe, ale wciąż czekające na wielką miłość kobiety, przyjeżdżają do Strzelna, by prosić świętego o męża. Podobno wystarczy do grobowca wrzucić monetę i szepnąć: Święty Prokopie, daj nam po chłopie, choć o jednym oku, byle tego roku. Te i inne tajemnice oczywiście poznamy w książce Duchy, zjawy i ukryte skarby. Zapraszam.